Spowiednik świętej siostry Faustyny będzie błogosławionym? Ojciec Józef Andrasz był człowiekiem wszechstronnie uzdolnionym i niezwykle pracowitym. W 1933 roku w Krakowie Łagiewnikach ojciec Andrasz po raz pierwszy spotkał świętą siostrę Faustynę Kowalską. Był jej kierownikiem duchowym na początku mistycznej drogi przez niespełna 3 lata. Ojciec Andrasz od początku wierzył w autentyczność mistycznych doświadczeń siostry Faustyny. Wspierał ją w wypełnianiu misji powierzonej jej przez Jezusa. W dzienniczku święta siostra Faustyna wielokrotnie wyrażała wdzięczność za jego duchowe przewodnictwo. Ojciec Andrasz zmarł 1 lutego 1963 roku w Krakowie. Jego pogrzeb zgromadził tłumy wiernych, świadcząc o głębokim szacunku, jakim cieszył się wśród ludzi. W sobotę, 1 lutego 2025 roku, odbyła się pierwsza sesja Trybunału w procesie beatyfikacyjnym ojca Józefa Andrasza. Tym samym proces beatyfikacyjny oficjalnie został rozpoczęty.